Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Dziś odcinek taki może nieco nietypowy, nie będzie stricte o inwestycjach, nie będzie o giełdzie, ale będzie o pewnie w sumie też inwestycji, inwestycji w czas wolny, który normalnie moglibyśmy poświęcać na przykład na oglądanie telewizji publicznej, czytanie gazet, gdzie pewne artykuły są pisane przez osoby, które z jednej czy z drugiej strony mogą mieć pewne naciski, a zatem też ta obiektywność może być nieco nadszarpnięta. Natomiast tak się złożyło, że wraz ze startem nowego miesiąca, z rozpoczęciem nowego miesiąca startuje nowy projekt, projekt, o którym mówiło się już od dłuższego czasu. Chodzi o Kanał Zero. Będzie to pewnego rodzaju telewizja internetowa, kanał na YouTubie, więc każdy będzie miał do niego dostęp bez żadnego problemu, nie trzeba będzie wykupować żadnego abonamentu, będzie można oglądać poszczególne programy za, za pomocą swojego urządzenia mobilnego, także w telewizji z dostępem do, do internetu, czy no, w zasadzie w każdym innym miejscu, gdzie ten internet będzie. Ale do czego tutaj zmierzam? W ostatnim czasie podczas przeróżnych naszych spotkań inwestycyjnych pojawiały się różne informacje, informacje z różnych stron a propos wydarzeń takich i takich, i często jedno wydarzenie było komentowane na dwa całkowicie odrębne sposoby. I teraz ja się często zastanawiałem, jak to jest możliwe, że niektóre osoby mają tak różne punkty widzenia. No a wygląda to też z tego powodu, że informacje były wyciągane, można powiedzieć, z dwóch różnych miejsc, z dwóch różnych obozów. Jedne z takiej telewizji, inne z takiej telewizji, a wiemy doskonale o tym, że za telewizją stoi olbrzymi kapitał i często to ten kapitał albo kapitałodawca, możemy tak powiedzieć, decyduje o tym, jakie treści się pojawiają. W przypadku Kanału Zero no, głównymi sponsorami, jak sam Krzysztof Stanowski powiedział, są firmy, które zajmują się pośrednictwem w poszukiwaniu pracy dla Polaków między innymi, i to nie jest jakby sytuacja, w której będziemy mieć z góry pewne naciski dotyczące konkretnych treści, które muszą się pojawiać. I w mojej opinii, jako że śledzę i Krzysztofa Stanowskiego, i osoby, które też w tym projekcie będą, treści będą jak najbardziej rzetelne i uważam, że to może być bardzo ciekawe miejsce do tego, żeby zbierać informacje, zbierać wiedzę dotyczącą poszczególnych dziedzin życia, bo to nie tylko giełda, nie tylko inwestycje, ale także rozrywka, nauka i przeróżne jeszcze inne tematy. I tutaj, jeżeli chodzi już o sam skład, ja na pewno będę zwracał uwagę na programy naukowe, które będzie prowadził Tomasz Rożek. Myślę, że bardzo ciekawe będą też materiały prowadzące przez Roberta Gwiazdowskiego w kontekście gospodarczym. Rafał Zaorski, znany spekulant, będzie prowadził programy o tematyce związanej stricte z finansami. No i co jak co, ale Rafałowi nie możemy za-, zarzucić tego, że jest jakkolwiek nieobiektywny, że no, jak to mówią, to co powie, wszystko zależy od tego, jak wiatr zawieje, jak to się mówi w odniesieniu tej chorągiewki na, na wietrze. Rafał tutaj na pewno będzie osobą obiektywną i informacje, które będzie przedstawiał, oczywiście swoimi oczami, nie zawsze muszą się całkowicie sprawdzać, mając na uwadze predykcje, prognozy, ale tutaj raczej myślę, że jakichś nacisków z jednej czy drugiej strony być nie może, stąd też <clears throat> uważam, że obiektywizm jak najbardziej będzie zachowany. Tematyka biznesowa, Andrzej Borczy, również bardzo doświadczony na swoim stanowisku w tej branży. Jarosław Wolski, tu myślę, że też przedstawiać nie trzeba. Kwestie militarne w kontekście postrzegania geopolityki, będzie to temat ciekawy. No i też aspekty prawne przez Marcina Matczaka, Bogusława Leśnodorskiego będą przedstawiane. Oczywiście jest też kontent rozrywkowy i inny, ale mnie akurat to specjalnie nie będzie interesować. Natomiast dla tej naszej społeczności, która jest tutaj zrzeszona przez świat inwestycji, giełdy, gospodarki, to właśnie myślę, że te pasma będą bardzo ciekawe, bardzo interesujące właśnie. Nowy projekt, tak jak powiedziałem, startuje pierwszego lutego. Ja ten materiał wrzucę do Waszej oceny, opinii też, bo jestem bardzo ciekawy, co Wy na to wszystko powiecie w komentarzach pod tym materiałem już z samego rana pierwszego lutego właśnie, w czwartek. No i zobaczymy, co się z tego projektu urodzi. Budżety są olbrzymie. Krzysztof Stanowski zapowiada, że to koszty może nawet rzędu ośmiuset tysięcy złotych w skali miesiąca. Koszty, a gdzie tutaj same zarobki? Raczej myślę, że tutaj nikt do tego biznesu nie będzie chciał dokładać, więc raczej tutaj partnerzy też wyłożyli sporą gotówkę na stół i liczą na to, że no, ten kanał po pierwsze im zapewni dobre zasięgi w kontekście no, choćby ofert pracy, mam tutaj na myśli głównych, głównych właśnie partnerów, ale też te zasięgi kluczowe właśnie będą generowane poprzez wyświetlenia materiałów na YouTubie. Osoby są w mojej opinii na tyle dobre, dobre, dobrze dobrane, no, że będzie co oglądać. I jeszcze raz powiem, mając na uwadze to, co w jednym z programów dosyć szeroko analizowaliśmy nie tak dawno, a propos tej wszechobecnej dezinformacji, która może być jednym, jednym z głównych problemów dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w mojej opinii właśnie treści, które będą się na kanale Zero pojawiać, mogą być na pewno ciekawe, interesujące. Ktoś powie, dlaczego ty już teraz to mówisz, skoro jeszcze żaden materiał nie został opublikowany? No, ja mówię o tym dlatego, bo znam osoby, które będą treści publikować, śledzę od wielu lat i uważam, że są one jak najbardziej obiektywne i swoje przemyślenia, które no, gdzieś wrzucają do opinii publicznej w formie różnych rozmów, wywiadów, nagrań czy też felietonów, są bardzo, bardzo interesujące i można z nich wyciągnąć ciekawą, obiektywną wiedzę na różne tematy. Kanał Zero oczywiście już możecie subskrybować na YouTubie, już ponad pięćset tysięcy osób kanał subskrybuje, pięćset czterdzieści tysięcy przy zaledwie dwóch materiałach, które zostały wrzucone. Kanał Zero, co to będzie, plus jak powstawał Kanał Zero. Są takie shortsy, gdzie przedstawiane są poszczególne osoby. Jeżeli chodzi o mnie, ja Kanał Zero będę oglądał, niektóre rzeczy pewnie będę też w naszych programach na kanale cytował. Zapowiada się naprawdę dobrze. Pewnie jeszcze spotkamy się z jakimiś komentarzami wspólnie podczas naszych programów na żywo tutaj na kanale już niebawem. Jak te pierwsze materiały rzeczywiście będą publikowane, oczekiwania są olbrzymie, żeby była jasność, no bo jednak mając na uwadze to, jak mocno w cień odszedł kanał sportowy, znacie przecież tę batalię kanał sportowy, Kanał Zero, przedstawiciele kanału sportowego versus Krzysztof Stanowski, tam przerzucanie się różnymi argumentami, kto, co, dlaczego i gdzie, nie ma to w tym momencie żadnego znaczenia. Jest duża szansa na to, że to będzie największy projekt, taki nazwijmy to telewizyjny na polskim YouTubie w historii tej platformy. Zapowiada się naprawdę dobrze, będzie ciekawie. No i teraz jestem bardzo ciekawy, jak Wy skomentujecie dobór osób do poszczególnych paneli, bo tych dziedzin poruszanych jest naprawdę dużo. Jak sam Krzysztof Stanowski, główny prowadzący, zapowiada, nie będzie wydarzenia, które będzie istotne, które będzie ważne z punktu widzenia nas, Polaków, czy to w Polsce, czy za granicą, które by nie zostało natychmiast skomentowane w kanale Zero. Oczywiście to moimi słowami powiedziałem, ale mniej więcej taki był przekaz, więc tym bardziej zacieramy ręce i już nie możemy się doczekać na premierę. To wszystko w tym odcinku, tak pokrótce tylko chciałem zachęcić. To nie jest żaden materiał sponsorowany, żeby nie było, po prostu chciałem się podzielić moimi przemyśleniami. Dajcie znać w komentarzach, te komentarze będą się pewnie pojawiać też w najbliższym czasie, w kolejnych dniach po wystartowaniu, po starcie już tego projektu. Bardzo jestem ciekawy, czy Wam się spodoba, czy też nie. No i też ja będę Wam na bieżąco komentował, jaka jest moja opinia na te tematy. Pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcjach, żeby być na bieżąco z wszystkimi materiałami na kanale. A ja ze swojej strony bardzo dziękuję za uwagę. Wyświetlam jeszcze wszystkich wspierających z ostatniego miesiąca. I na zakończenie pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcjach z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Zapraszam też do naszej grupy inwestycyjnej Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj na Facebooku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.